Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na naszym kanale. Miło mi kolejny raz spotkać się z Państwem i podzielić swoimi przemyśleniami nad absurdalnymi wpisami akolitów prezesa. Miniony tydzień był istotnie wypełniony skrajnymi emocjami, od tych jakże pozytywnych, chociażby miażdżący wynik Rafała Trzaskowskiego, po tragikomiczny wynik pani Biejat, która przegrała nawet z pisowcem znikąd, czyli Bocheńskim, łódzkim warszawiakiem. Lewica klasycznie od lat próbuje na siebie zwrócić uwagę dyżurnym tematem aborcji, na którym cynicznie i nieudolnie starała się zbudować swój polityczny kapitał. Ostatecznie okazało się, że sprawa aborcji została umiejętnie zamieciona pod dywan prac wieloosobowej komisji, która będzie obradować co najmniej przez rok, aż Duda ustąpi z pozycji prezydenta RP. Rocznicę katastrofy smoleńskiej świętowały czołowe elity Zjednoczonej Przestępczości. Jeden ukradł wieniec cmentarny, drugi zorganizował w hotelu sejmowym libację alkoholową i zaprosił swoich kumpli. Cały kwartał miał okazję posłuchać, jak darli japy w pijackich prześpiewkach. Jako kobieta nie chciałabym, aby temat aborcji był przedmiotem jakichkolwiek dyskusji, w których uczestniczą mężczyźni. Aborcja to arbitralna i jednostronna decyzja kobiety. Jej sprawa i jej sumienie i nic komu do tego, szczególnie Kościołowi. Przejdźmy do wpisów, które przygotowałam na dzisiejszy wieczór. Zaczniemy od Od pana Waldemara Budy, znany pirat drogowy i były minister PiS. Pan Waldemar Buda wysłał jasny komunikat, jak PiS blisko współpracuje z partią Razem. Na platformie X, dawniej Twitter, zamieścił wpis twarde dane wskazują, że bardzo dobry wynik, tu odznaczona Magda Biejat, wynika z tego, że nie musiała bronić działań obecnego rządu. Decyzja, tu odznaczony Zandberg Razem, o tym, że nie wejdą do rządu, tu Donald Tusk, okazuje się bardzo trafna. Zaskakująca jest postawa Budy, zważywszy na to, że Magdalena Biejat była kandydatką Lewicy, a nie Zjednoczonej Prawicy. Więc powinien raczej pochwalić dobry wynik Bocheńskiego, który pokonał Biejat w przedbiegach. Krzysztof Ziemiec, skompromitowany medialny propagandysta PiS, który został zwolniony z TVP, dalej może korzystać z gościny radia RMF FM, tego samego, którego szefowie dobrze bawili się za orlenowskie pieniądze na wytwornych przyjęciach w Hiszpanii. Tym razem zaprosił nałogowego kłamcę i mitomana, chyba wiadomo, o kogo chodzi, Mateusza Morawieckiego, który na platformie X napisał, cytuję: Budujmy Polskę wspólnie. Potrzebujemy zgody i współpracy ponad politycznymi podziałami. Jak wrócimy do władzy, zaproponuję opozycji współudział w działaniu ponad kadencyjnymi projektami takimi jak CPK. Chciałbym, żebyśmy zakończyli raz na zawsze wojnę polsko-polską w strategicznych kwestiach. Więcej w mojej rozmowie z Krzysztof Ziemiec w Gość Ziemca RMF na stronie rmf24.pl. Panie Morawiecki, to nikt inny jak pan uczestniczył i kreował wojnę polsko-polską usłużny podnóżku prezesa.
Pan nigdy nie wróci już do władzy. Chyba że w więziennej bibliotece dostanie pan przydział. Zgoda w naszym społeczeństwie zapanuje, gdy ostatni pisowiec usłyszy wyrok skazujący. Poza tym, kto uwierzy panu w te słowa? Kolejny wpis pana Morawieckiego, nie ukrywam, jest dość kuriozalny. No ale nie na darmo w niektórych kręgach nazwany jest Pinokiem. Posłuchajcie państwo. Omyłkowo zagłosowałem za odrzuceniem dalszych prac nad projektem dotyczącym kompromisu aborcyjnego. Zgodnie z moimi wcześniejszymi deklaracjami jestem zwolennikiem dalszych prac nad tym projektem. I tu nasuwa się znów to samo pytanie, kto panu uwierzy? Niezbyt chętnie wracam do twórcy kanału Ziobro, czyli Zero, ale tym razem po prostu muszę. Panu Krzysztofowi Stanowskiemu puściły wodze kreacji rzeczywistości, co rzekomo miało zaskutkować wizytą policji w jego domu. Na Twitterze, czyli platformie X, napisał: Bardzo miła wizyta policji w nocy. Dostali telefon z mojego numeru, że trzy kropki, poćwiartowałem żonę. Potem jeszcze sporo innych zgłoszeń, rzekomo ode mnie. Funkcjonariuszom bardzo dziękuję za rozsądek i że nie obudzili mi dzieci. Definitywnie trzeba poprzedni numer dezaktywować. No cóż, tak się to kończy, gdy spada oglądalność. Teraz przejdziemy do kobiety, pani Dominika Sitnicka, dziennikarka OKO.press, która z panią Agatą Szczęśniak, redakcyjną koleżanką, swego czasu przed wyborami parlamentarnymi non-stop atakowały posła i mecenasa w jednym, czyli pana Romana Giertycha. Znów próbuję kąsać.
Na szczęście poza tą towarzyską banieczką warszawskich mediaworkerów zasięgi tej pani są znikome i jedynie w środowisku kawiorowej lewicy może ta pani sobie pląsać. Zamieściła screena z głosowania numer 4 z dnia 12 kwietnia, na którym występują nieobecni posłowie Koalicji Obywatelskiej, między innymi Giertych Roman, i napisała: czy na razie nieobecny poseł Roman Giertych zdąży na głosowania w sprawie aborcji? Po jakimś czasie dodała dodatkowy komentarz. Nie będę już wklejać kolejnych screenów, no ale chyba się domyślacie, że niestety nie udało się dotrzeć. Drodzy Państwo, nieoceniony przyjaciel Magdaleny Ogórek, czyli Bartosz Węglarczyk, o 7 rano postanowił podzielić się historią swojego mokrego snu. Napisał: Polityczna bijatyka w koalicji rządzącej, kulisy nocnej narady, ludowcy mieli w nocy zażądać oddania przez lewicę jednego ministerstwa, wynika z informacji Onetu. To pokłosie słabego wyniku ugrupowania Włodzimierza Czarzastego i Roberta Biedronia w wyborach do sejmików i odpowiedź na wcześniejsze ataki w sprawie aborcji. Lewica odrzuciła to żądanie. Nasi rozmówcy z otoczenia premiera przekonują, że Donald Tusk nie zgodzi się na żadne nerwowe ruchy. Nikt z otoczenia premiera Tuska nie rozmawiałby z ludźmi Węglarczyka. To raz. A dwa, to kreowanie wrażenia, że w koalicji rządzącej dochodzi do awantur. To wprost kreacja pisowskiej narracji, którą próbują narzucić opinii publicznej prywatne media. Ringier Axel Springer Polska, jakże wdzięczne Kaczyńskiemu za te dziesiątki milionów złotych, które mogły zarobić przez 8 lat dobrych zmian.
I na koniec serdeczne podziękowania dla Państwa, którzy wspólnie z nami tworzycie nasz kanał jako niezależne medium. Wasza obecność i wsparcie jest niezwykle istotne, szczególnie w dobie skrajnej antyrządowej propagandy, którą uprawiają prywatne, rzekomo wolne media. Szczególne pozdrowienia kieruję do pani Elizy Michalik, którą zespół wirtualnych suwartów próbuje zastraszyć groźbami pozwów sądowych. Drodzy Państwo, prawda zawsze pokona kłamstwa i manipulacje medialnych prostytutek. Do zobaczenia w kolejnym materiale.